Cześć, z tej strony JABBAXD. Dzisiaj będziemy grać jak to się nazywa? <clears throat> Navy War Simulator. No i wybieramy tutaj kraj. Ja bym chciał bardzo Polskę. A jeśli... No... Ojej. Nie ma Polski. Mam kolegę, dlatego to... Dobra. Centrum dowodzenia. Zbuduj. Okej. Fabryka. Ile mam pieniędzy? Zbuduj. Mogę. Czy to będzie wymagane dokonanie? A, trzeba będzie pewnie ulepszyć. I to już mi tu zarabia kasę. I będę musiał na to pozbierać, tak? O, już uzbierałem sobie monety. Ulepsz. Na tym chyba najwięcej się zarabia. I potrzebujemy zebrać tutaj na ulepszone centrum dowodzenia. A przez to, że mnie jeszcze nie stać, to musimy chwilę pozbierać. Zobaczmy, co tu jest. Podwójne, ile to kosztuje? O jeden. A, i patrzcie, to będzie mi za chwilę wylatywały te moje statki i atakowały inne. Znaczy samoloty i statki. Dobra, ulepsz. No i w końcu coś jakoś to wygląda. O, co? Aha. To powinno robić mi przecież. Co tu jest wymagane jeszcze? Obudowa? Już wystarczająco dużo kasy na tamtym zarabiam. Może to potrzebne jest? Plus jednego stręża daje mi to, tak? A nie, miejsce na stręża. Tylko co daje mi to? Wymagane doki. 10 tysięcy? Ja. Przecież nigdy tego nie dozbieram. Jak to jeszcze można sojusze? Poland. Ciekawy jestem, czy przyjmie. Atakowanie. No. O! Jesteś! I czekajcie. Tak, on jest z nami. My KRPS. Zaprosiłem go i jest tu ze mną. Czyli mamy sojusz z jakim? Nie wiem. Nie wiem, powiem wam. Trzymanie, atakowanie. Ale nie rozumiem. A, atakowanie. Jezu, ja wyłączyłem chyba atak totalnie.
Nie, dobra. Tu trzy koła już. Obudową kolejną się zajmę. <clears throat> No jakoś będzie to szło. Dobra, jest. Generator elektryczny. Nie. Dobra. No i co to mi będzie dawało? Powiedzcie mi, widzowie. Wymagane doki. Co to znaczy? Kolor drużyny? Niebieski. No nie, jejciu. Ej, to daje mi pieniądze dodatkowe, tak? To daje mi siłę jakąś. Okej. Trzymanie, atakowanie. Teleport bazowy. Potrzebujemy jeszcze dość dużo pozbierać tej kasy. Co tu jeszcze można kupić? Chyba na razie to nic. Jeśli chcecie jeszcze raz, żebym to drugą część tego zarobił, to napiszcie mi w komentarzu. Nie no, tylko co tu można? Zarabiam dużo kasy. Co tu jeszcze dalej można robić? Aha! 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 Nie odzywajcie się do mnie. Ja no jak ci jestem. Co to, przyjazny? No. Co? Mhm. On jest przyjazny. Dobra. Atak. A nie! Trzymanie, trzymanie. Jak to się tutaj mega szybko robi. Baza lotnicza. Kumam, ja po prostu nie widziałem tam. Możemy ich puścić na atak. Ja, ej, dużo tego jest. Może przejmą coś, nie wiem. No dawajcie, dawajcie. Ja, ej, ale szybko schodzi to. Jest, mamy to. 7000. Lekka wieżyczka. Budujemy. Aha, i to będzie broniło. O Jezu, co to są za statki? Patrzcie, widzowie. Co tu zawierają jeszcze te małe śmigłowce? Oj. Marnie, żebyśmy się przed takim czymś obronili.
Ej, ale no moje lecą, lecą cały czas. Centrum przejmują. O Jezu. Jednak może już nie. Wracajmy do bazy i trzymanie, trzymanie. Bo ten będzie atakowała, a tam dalej już nie. Ulepsz. Ale co ja mogę tu robić? Ulepsz? Za mało pieniędzy, 10 tysięcy. Jest poduszkowiec kolejny będzie. Hangar. Czy ja coś mogę tu kupić? Oprócz tego, bo nie chcę. Dobra. Ulepszę jeszcze. Nie, przyjmują nam. Lećcie, lećcie. Dobra. Jakoś się rozwijamy. No nie, patrzcie, co tu leci. Te wszystkie bomby. Jest, zabiję ten samolot. Let's go. No, przejmujcie tamtą platformę szybciej. Kolejny jest poduszkowiec, leci. Jak mogę ulepszyć? Chyba trzeba będzie tutaj ulepszyć, żeby to nie tylko produkowało to, ale także te inne. O, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Żeby produkowało te samoloty. A ja nie wiem, jak się produkuje. Zbuduj fabrykę. A 300 RE. No nie. Kto nam przejmuje to? Nie, o Jezu. Widzowie. Patrzcie na taki statek wielki, a na nasze. Chociaż to dość dużo zadaje. Ale... Kurde, musicie, no ludzie. Znaczy jacy ludzie. Ale mamy tą wieżyczkę, ona jakoś miała wspomagać ich. Jest! Jest! Zatonęła, 9 koła mamy, let's go. Jak nam kasa idzie. Hangar bombowy, o Jezu. Dobra. No i mamy obudowę, chyba obudowę byśmy.
Dobra, mamy kolejną obudowę. A ja nie wiem. Ulepsz bazę. Coś tu trzeba kupić pewnie. O Jezu, tu trzeba. E-port, no właśnie. Patrzcie, jak nam to idzie jakoś dobrze. Przejmujemy za chwilę całe centrum. A, i jeśli chcecie drugi odcinek, bo pewnie będę kończył już. Już? Co? Co? Ile tego tu jest? A, co? XD, te centrum nikt nie przejmie, nigdy. Broń Boże. Co? Przyjęło nam! Nie, no ja nie mogę. Zawiodłem się na nich. I nam zniszczyli lekką wieżyczkę jeszcze. Oni się zajmują tylko samolotem. Nie no. Ja nie mogę. Cysterny. Ile jeszcze? Także widzowie, jeśli chcecie part 2 z tego odcinka, to może jutro wstawię. Nara.